Cześć, witajcie na filmiku Get Ready With Me. Chciałam Wam pokazać taki look, całość looku. Zobaczycie fryzurę, makijaż, to co bym zabrała ze sobą na kolację u teściów na przykład lub kolację rodzinną taką świąteczną. Pomyślałam, że to jest dobry temat, żeby pokazać Wam coś naprawdę uniwersalnego, bo ten makijaż sprawdzi się dla każdej naprawdę z Was i podkreśli wiele atutów urody, także jeśli, jeśli jesteście zainteresowane, to serdecznie Was zapraszam. Także zaczęłam już przygotowywać buzię, żeby trochę przyspieszyć się na filmik, to pokażę Wam po prostu, co użyłam już na twarz. Buzię zaczęłam od przygotowania jej kremem, jest to Anew Nutri Advance. Jest to taki bardzo fajny, lekki krem odżywczy, który faktycznie odżywia tą skórę, sprawia, że ona jest bardziej nawilżona. Bardzo lubię ten krem, szczególnie teraz na ten sezon jesienny. Później, kiedy krem już mi się zupełnie wchłonął, to nałożyłam na strefę T, czyli na miejsca, które bardziej mi się przetłuszczają, bazę od LUXE. Jest to bardzo fajna baza, która nie jest typową bazą silikonową, a jest po prostu bazą, która zostawia takie mm, matowe wykończenie na skórze i faktycznie przedłuża trwałość tego makijażu. A następnie nałożyłam podkład rozświetlający, ponieważ jest to podkład, który wygląda bardzo, bardzo naturalnie na twarzy, bardzo go lubię. I sprawia, że ta cera jest taka rześka, świeża i nawet przypudrowana, wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Także bardzo serdecznie go Wam też polecam. Pod oczy, tak jak zawsze, nałożyłam korektor Idealna Cera, mój ulubiony kremowy korektor. Na jakieś niedoskonałości, które mi tam wyskoczyły, nałożyłam um, korektor właśnie taki w sticku z Clear Skin, ładnie kryjący i też łagodzący na przykład jakieś stany zapalne. Później wszystko przypudrowałam e, jednym z moich ulubieńców, pudrem z Extra Lasting, czyli pudrem super trwałym. I delikatnie wykonturowałam, ociepliłam sobie buzię bronzerem z Duo do konturowania. Tak myślę, chciałabym bardzo delikatny, lekki, taki rozświetlony makijaż oczu, ponieważ jest to raczej takie spotkanie, kiedy chcemy dobrze wypaść, dobrze się czuć i nie być przemalowane, co też jest ważne. Więc postawmy raczej na delikatny makijaż oczu, delikatnie podkreślający naszą urodę. I ewentualnie mocniejsze usta, ponieważ jest to święto, więc można usta na przykład e, też z ustami trochę zaszaleć, a że kocham w tym momencie czerwienie, że na pewno coś czerwonego będzie na ustach. Jeszcze na początku, żebym nie zapomniała, e, nawilżę sobie trochę wargi, jest to ten balsam do ust. Słuchajcie, on pięknie, po prostu pięknie pachnie.
Rzecz podstawowa, czyli najpierw baza pod cienie. Nakładam sobie jej odrobinkę na powieki. Przechodzę do pierwszego cienia i jest to cień z paletki Nude Shimmer. Trzeci cień od góry, taki delikatnie szampański, bardzo, bardzo ładny kolor i będzie się pięknie mienił na powiece. Delikatnie złotawy. To jest takie bardzo, bardzo jasne złotko. Będzie się ładnie mienił na tej powiece. Biorę sobie pędzelek i matowym, beżowym cieniem z tej samej paletki przypudrowuję sobie nieruchomą część powieki, czyli tutaj wszystko pod łukiem brwiowym. Sięgam sobie po paletkę, która była już w poprzedniej edycji też, to jest Not So Neutral. I wybieram sobie mm, taki matowy brązowy cień, żeby delikatnie zaznaczyć załamania powieki oraz powiekę dolną. Z tej samej paletki wybieram sobie ten burgundowy cień i nim delikatnie wzmacniam makijaż. Kredka z Color Trend delikatnie, kredka z Color Trend delikatnie tutaj przy linii rzęs. To samo robię tutaj przy górnej powiece, delikatnie pogrubiając na zewnętrznym kąciku. Ale nie ciągnę ją przez całe oko. Makijaż ma być naprawdę bardzo delikatny. I z paletki Nude Shimmering wybieram sobie najciemniejszy brąz, jest to też matowy kolor. Bardzo ładny i delikatnie wzmacniam sobie tą kredkę i od razu ją utrwalam. Na sam koniec będę dodawać sobie delikatny, błyszczący akcent kredką Always On Point. Są to te samostrugające się kredki, bardzo je lubię, poza tym są bardzo trwałe. I ją nakładam sobie na, na wewnętrzny kącik, ale na dole powieki. Dzisiaj tuszuję rzęsy maskarą Big and Daring.
Rzęsy wytuszowane, makijaż oczu jest delikatny, po prostu oko jest dobrze wykonturowane, wyprofilowane. Yy, teraz muszę rozświetlić sobie buzię i sięgam znowu po tą paletkę yy, z nowych paletek Nude Shimmer i po ten i mieszam sobie ten najjaśniejszy cień połyskujący z tym cieniem, po to, żeby uzyskać taki ładny, delikatny rozświetlacz. A na koniec jeszcze mój ulubiony róż do policzków, czyli odcień Deep Plum. Pasuje naprawdę do wszystkiego, jest chłodny i bardzo, bardzo naturalnie wygląda. Teraz usta i zaraz przejdę już do włosów, bo chciałabym zrobić jakąś delikatną fryzurę. Na usta szminka w kredce w pięknym odcieniu czerwieni, takiej dosyć intensywnej. Na wargach jest bardziej delikatna. Fajnie, bo nie potrzeba do niej konturówki, można sobie nią wykonturować usta i od razu też wypełnić. Teraz jeszcze utrwalę sobie makijaż mgiełką do utrwalania makijażu i przejdę do włosów. Ok, ściągnę kucyk i rozczeszę włosy. Teraz biorę upiększający balsam do włosów, jest to taki krem B B do włosów, który może służyć jako odżywka lub jako balsam do stylizacji włosów. Wcieram go sobie w dłonie i delikatnie nakładam na włosy, od razu je później rozczesuję szczotką Tangle Teezer. Teraz sięgam po lokówkę z dużą średnicą i nawijam sobie e, po prostu bardzo miękko, grubsze pasma na nią. Wszystko odwijając od twarzy, tak żeby utworzyć bardzo, bardzo miękką fryzurę, delikatne fale na włosach. Teraz puszczam wszystkie włosy do dołu, mocno roztrzepując je palcami, od razu spryskuję lakierem, po to, żeby nadać im po prostu objętości. Przerzucam wszystko do przodu i teraz już układam palcami.
Ok, i bardzo szybko, prostą fryzurę mamy już gotową. Teraz jeszcze ważna rzecz, czyli biżuteria. I chyba jestem gotowa, pokażę Wam jeszcze, co najchętniej wezmę ze sobą. Teraz pokażę Wam, co biorę ze sobą do torebki. To jest torebka w takim pięknym bordowym kolorze. Ładnie zdobiona łańcuszkiem. Ogólnie jest bardzo pojemna i ma ładny, elegancki wygląd. Poza tym tu z przodu ma takie paski, które można ze sobą szczepić. I wtedy zyskuje ona po prostu inny wygląd. W środku ma dwie mniejsze przegrody, na przykład na telefon i portfel. A dodatkowo ma wczepioną kosmetyczkę, także super, nic się po torebce nie przewraca, wszystko mamy posegregowane. Zabieram ze sobą oczywiście szminkę, tak żeby móc sobie poprawiać usta w razie gdyby zaszła taka potrzeba. W razie co zawsze lubię mieć przy sobie jakiś balsam ochronny. Biorę ze sobą także puder do poprawek i on ma też lusterko, także zawsze się to przydaje. I kosmetyki sobie zostawiam w kosmetyczce. A luźno jeszcze wrzucam sobie krem do rąk. Zawsze lubię mieć przy sobie krem do rąk. Wiem, że wiele z Was też często nosi, nosi przy sobie. I perfumy. W tej chwili jeden z moich ulubieńców, czyli Bijou od Christian Lacroix. No i portfel, bo w końcu zapomnę. I to wszystko tym razem. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu, że miło ze mną spędziłyście czas. Koniecznie dajcie znać, jaki jest taki Wasz uniwersalny makijaż właśnie na takie okazje. To jest właśnie mój taki uniwersalny look. Także podzielcie się ze mną tym w komentarzach i pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, o kciukowaniu, jeśli wideo Wam się podobało. Zapraszam Was na kolejne filmiki na naszym kanale. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!